Znajdujemy się w centrum Wilna, czyli stolicy Litwy. Tu za mną jest kościół świętego Archanioła Rafała. Tam jest zamek, tylko nie wiem, co to jest za zamek. Musiałabym wejść może w internet. To jest nad rzeką Willia. Płynie tu rzeka Willia. I teraz udaję się spacerkiem do kaplicy Sanktuarium Najświętszego Miłosierdzia Bożego, gdzie jest adoracja całodobowa, więc naprawdę myślę, że nawet jeżeli ktoś ma takie pragnienie przyjechać, adorować całą noc Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, to właśnie tu w Wilnie jest taka możliwość przed obrazem tym oryginalnym, namalowany przez świętą siostrę Faustynę, przed którym też płakała. Mimo wszystko, że to był pierwszy obraz, płakała, co mówiąc: Panie Jezu, któż Ci namaluje pięknym, jakim jesteś. Także pamiętamy to, co odpowiedział ksiądz Michał Sopoćko, że nie w farbie, w pędzlu jest właśnie nie w płótnie, w tym co w płótnie, a w łasce. Także, ale doskonały jest przykład pokazany miłosierdzia, że nie w pięknie. Także nie wszystko czasem piękno, jak się coś nawet wybuduje, jakąś piękny kościół, piękne jakieś kapliczki, równiutkie, nie zawsze to, że jest dla oczu piękne, ale nie zawsze oddaje chwałę Bogu. Nie zawsze jest tak, że łaska jest tam i będzie działać łaska, więc myślę, że to jest jakieś też dla nas Życiowe takie do przemyślenia. Żeby tu jest właśnie taka nauka, żeby nie przejmować się tym, że być aż tak dokładnym w życiu. Dokładnym aż do bez granic, aż wręcz doskonałym. Bo pamiętajmy, że właśnie Pan Bóg rysuje na krzywych liniach życia człowieka. Najbardziej tam, gdzie jest niedoskonałość. Im większy grzech, tam większa łaska się wylała. Pamiętajmy, zawsze miłość dopełnia, więc nie bądźmy w takiej uwadze, że musi być to dokładne, aż Pan Bóg sam dokładnie to zrobi, sam wypełni. Ty masz być sobą, takim, jakim jesteś, prosto nie wstydzić się, tak jak dzisiaj kapłan powiedział nam, jakby nie wstydzić się tym prostaczkiem być. Wysławiam Cię, Ojcze nieba i ziemi, że tajemnicę zakryłeś przed mądrymi, a objawiłeś prostaczkom. Więc nie wstydźmy się być tymi takimi nieudacznymi prostaczkami, taki naprawdę, żebyśmy się nie chowali, będąc prostaczkami. Bo prostaczek to jest właśnie ten, który Pan Bóg najbardziej dostrzega i widzi go. Dlatego jeśli jesteś takim prostaczkiem, to masz pozostać i nie zmieniać się. I tego Wam życzę. Jak w dzisiejszej też właśnie przed Ewangelią jest. I świętej Katarzyny ze Sieny. Też sobie ją upodobałam. Ona jest, dowiedziałam się, że podobnie jak błogosławiona Karolina, 16 lat, z odwagą wstąpiła do zakonu, ale też za bardzo ją podziwiam, że ona miała odwagę, tam można przeczytać o niej, pisać listy do różnych takich wyższych Władz, jak kapłanów, biskupów, jakieś tam miała swoje przemyślenia, to miała taką odwagę pisania i to mnie bardzo u niej zaimponowało, jeżeli chodzi o świętą Katarzynę ze Sieny, kolejna patronka, że za jej odwagę, że nie bała się, że mimo, że była prostą dziewczyną, taką właśnie prostaczkiem, to jednak potrafiła pisać nawet do biskupów, jeśli miała jakieś uwagi. A tam jest wieża Gedymina, most, rzeka Wilejka, a tam bardzo Was serdecznie pozdrawia ksiądz Marek. I trochę okolicy terenu w Wilnie. Jest godzina już chyba koło wpół do ósmej. A jest piękna pogoda, słońce. A ten kij sobie zachowam w oratorium misyjnym z Kalwarii w Wilnie, z lasu. Takie mieć warto czasami pamiątki. Taki niezwykły jest. I teraz, o, dosyć spore te schody. A jeszcze przejdę tu, pod tym wiaduktem. Także prostaczkowie. W głowie muszę sobie wiele poukładać dopiero, bo też byłam na różnych kazaniach, mszach. No i to musi później, jak to się mówi, przemodlić trzeba, żeby to ułożyć i dlatego też nie lubię robić za często filmików, dlatego że to musi być natchnienie Ducha Świętego i Przemodlone. I żeby właśnie co jakiś, żeby był, tak jak mówiłam, odstęp też przemyślenia dla Was. Żeby nie film po filmie. Żeby mógł też Duch Święty działać. Tu o to chodzi. Żeby to On był w tej pierwszej kolejności. Ale podzielę się takim doświadczeniem, że jak byłam na mszy świętej w niedzielę o 13 w kościele świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Ostrej Bramie, to gdy ksiądz poprosił księdza Marka o kazanie i Ewangelię, to ciekawa sprawa, że jak święta Tereska miała zawsze, kiedy wychodzi na prowadzenie, wtedy to ona, muszę powiedzieć, że mnie ukrywa. Jakby w moim życiu jest tak, że ja się z nią wymieniam. Nie jesteśmy obie jednocześnie. Raz ona, raz ja. I to jest właśnie jakiś owoc w moim życiu. Też to.
Tam idziemy na drugą stronę drogi.
A jeszcze chciałam dodać, że bardzo mi się tu podobają autobusy takie, bo to są czerwono-czarne i one mi się kojarzą z tym obrazem Miłosierdzia Bożego. Tu są trolejbusy, tam jest wieża Gedymina. Gedymin to był ten Litwin tego Krzyżacka. Przechodzimy przez pasy i jesteśmy już prawie w centrum, niedaleko katedry, ale myślałam, że będzie ten autobus jechał. To jest czerwono-biały. Litwos. Także to właśnie zdążyłam zauważyć w swoim życiu. Z Tereską, patronką misji, ja się tak, ona się ze mną zamienia. Jak ona jest, to nie ja.
Ciekawe to jest takie, bo nawet kiedy mieliśmy taki odpust świętego Wojciecha i relikwie były w oratorium Tereski i ten spryt Tereski jest niesamowity. Jak poszłam na wzgórze do ludzi, to ona w tym czasie działała i przysyłała ludzi. No, to jest tej małej spryt. Król Chrystus? Ja nie wiem, co to jest za pomnik. Rzeczowy. Taki to jest pomnik. Taki. Nie wiem. To jest... Karalius, Mindaugas, Litwos. Muzeum. I tam jest katedra Piotra i Pawła i gdzie właśnie jest kaplica Kazimierza Królewicza, skąd się wzięło, że 4 marca w Wilnie są Kaziuki sławne. Też warto. Jeszcze nie byłam, ale 4 marca warto być. Jest najpiękniejszy kościół, jeżeli chodzi o Wilno, to mogę powiedzieć, że jak się pójdzie na Górę Trzech Krzyży, to najpiękniejszy to jest najmniejszy kościół Świętej Anny. I tak dojdę jeszcze tu na plac katedralny. Jeszcze idę na plac katedralny. Żeby... Też pięknie tu jest zielono. Ławeczki i różnej narodowości ludzie chodzą. Takie. O, na przykład takie trzy pomniki. Jakieś twarze. No. Bo tam z tyłu katedry to mieszka biskup.
Wilna, kuria biskupia. I tu mamy taki park nieduży. Wieża przy katedrze, dzwonnica, zegar i tu to jest właśnie przód katedry. Takie grube kolumny, cała w biała. I stąd myślę, że już nie zabłądzicie, dlatego że wszystkie, jakie się pójdzie uliczkami, to się trafi do Ostrej Bramy. To tak wygląda. Remont, rusztowania. Tam na górze jest Pan Jezus i Piotr Paweł. O tak. Katedra. I tu jest ten plac. I tam jest pomnik z koniem. Też warto w Wilnie posmakować lodów, takie w wafelku w opakowaniu, które u nas dają gałki, a tam jest zapakowane takie bardzo mi smakują. Różne smaki są. I teraz udaje się, o, jedzie ten autobus, ale nie wiem, ten czerwono-czarny, co chciałam wam pokazać. O, jest tam czerwono-czarny, takie autobusy tu jeżdżą.
I tam też od wieży Gedymina są trzy krzyże, gdzie warto też pójść. Gdzie zostały rozstrzelone w czasie wojny, leżą trzy rozstrzelone i w dole pod nimi, a są nowe te białe. Z wieży strzelano, więc do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie. Tak to wygląda. Wilno z placu katedry Piotra i Pawła. Szczęść Boże.